Dzień dobry Państwu. Anita Małolepsza.
I Jerzy Kęsicki, syn i wnuk powstańców wielkopolskich, kłaniają się Państwu na dzisiejszej uroczystości z okazji setnej rocznicy wybuchu
Powstania Wielkopolskiego.
O zabranie głosu bardzo serdecznie proszę prezesa Koła Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego 1918-1919 w Sulechowie Romana Zawalnego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Już wiecie Państwo, spotkaliśmy się tu z okazji setnej rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Chyba jestem Państwu winien wyjaśnienie, co to takiego jest. To jest stowarzyszenie, które powstało w 1989 roku, ale nie było ono pierwsze. Może krótka historia. W 1921 roku już powstają pierwsze stowarzyszenia Towarzystwa Powstańców Wielkopolskich. Potem kolejne lata przynoszą powstanie kolejnych takich towarzystw. W 1922 roku powstaje Związek Towarzystw Powstańców Wielkopolskich i Wajków Ziem Zachodnich. Tak się nazywa to stowarzyszenie. Kolejnym jest, powstał w 1932 roku Związek Weteranów Powstań Narodowych. Na czele tego związku staje generał Stanisław Taczak. Jest on prezesem w latach 1932-34. Tuż przed wojną powstaje kolejny związek, Związek Powstańców Wielkopolskich. Jest to organizacja bardzo duża, która już w następnym 1939 roku liczy ponad 30 tysięcy członków. No niestety 1 wrzesień 1939 roku sprawia, że sytuacja zarówno powstańców, jak i członków rodzin powstańczych jest bardzo trudna. Niemcy skrupulatnie poszukują wszystkich tych, którzy brali udział w Powstaniu Wielkopolskim, a wiadomo, że gdy już znaleźli, kończyło się to bądź obozem, bądź wyrokiem skazującym na śmierć. Ze względów politycznych tematyka Powstania Wielkopolskiego jest przemilczana. W ogóle święto, rocznice wybuchu Powstania Wielkopolskiego znikają z kalendarza uroczystości narodowych. Zmiana następuje dopiero w 1956 roku, tak zwana odwilż polityczna, Poznański Czerwiec. Następnego roku Rada Państwa ustanawia Wielkopolski Krzyż Powstańczy. W latach 57-80 zostaje nim odznaczonych 16 tysięcy, ponad 16 tysięcy powstańców wielkopolskich. Ponieważ po II wojnie światowej w Sulechowie osiedliło się bardzo dużo powstańców wielkopolskich, nie tylko w Sulechowie, ale także w sąsiednich okolicznych miejscowościach. 57 z nich zostaje również odznaczonych tym Wielkopolskim Krzyżem Powstańczym.
Żeby zachować trochę chronologii, w 1965 roku Poznań doczekał się pomnika powstańców wielkopolskich, a w 1971 roku postanowiono awansować do stopnia podporucznika ponad 12 tysięcy uczestników Powstania Wielkopolskiego. W Sulechowie taka uroczystość odbyła się w 1972 roku i 27 uczestników Powstania Wielkopolskiego, mieszkańców Sulechowa, zostało właśnie awansowanych do stopnia podporucznika. W 1989 roku zostaje powołane Towarzystwo Pamięci Powstania Wielkopolskiego. To wspomniane tutaj nie tak dawno. Czym jest to towarzystwo? Główne zadania, cele statutowe tego towarzystwa to szerzyć wiedzę o powstaniu, kultywować pamięć, nie dopuścić do tego, by popadło w niepamięć. My to właśnie dzisiaj robimy. Regionalne. Nasz lubuski oddział Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego powstaje w 1995 roku, a później powstają najmniejsze te ogniwa terenowe koła. Nasze sulechowskie koło powstaje w roku 2000 i od razu wpisuje się w tą działalność statutową. W 2002 roku odsłaniamy tablicę tą, przy której dzisiaj żeśmy złożyli kwiaty w hołdzie powstańcom wielkopolskim mieszkającym na ziemi sulechowskiej. Później w 2005 roku jedna z nowo powstałych ulic uchwałą Rady Miasta zostaje nazwana ulicą Powstańców Wielkopolskich. To jest ta, która tutaj jest tuż przy Aldiku, przy naszym markecie. Jest też Park Powstańców Wielkopolskich w Sulechowie. W 2008 roku osłoniliśmy obelisk na cmentarzu komunalnym, na którym umieszczonych jest było 27 nazwisk mieszkańców Sulechowa, którzy mieszkali tutaj, uczestniczyli w Powstaniu Wielkopolskim i tu w okolicy jest nazwisko. Okazuje się, że są jeszcze rodziny powstańcze, ale my jeszcze nie dotarliśmy do wszystkich. Jest jeszcze jedno miejsce, o którym chciałbym wspomnieć, któremu nadaliśmy imię Powstańców Wielkopolskich. Jest to rondo u zbiegu ulic Sportowej, Piaskowej i Warszawskiej, wyjazdowe na Świebodzin i Zieloną Górę. Teraz jeszcze doszło nam jedno takie miejsce, które kultywuje tą pamięć o Powstaniu Wielkopolskim, jest ten nasz dom, który zasadziliśmy dzięki pomocy naszych władz. 17 listopada odsłoniliśmy kamień, tabliczkę na kamieniu, który właśnie mówi o tym, czym jest ten dom. To jest pamiątka na 100. rocznicę Powstania Wielkopolskiego. Dziękuję.
Dziękujemy serdecznie. I witamy wszystkich obecnych na dzisiejszej uroczystości.
Witamy serdecznie.
O zabranie głosu bardzo proszę burmistrza Sulechowa, pana Wojciecha Sołtysa.
Panie Prezesie, Szanowni Państwo, rodziny powstańcze, zaproszeni goście, szanowni mieszkańcy. Spotykamy się w bardzo szczególnym momencie. 3 tygodnie dzielą nas do daty historycznej, 100. rocznicy wybuchu Powstania Wielkopolskiego. Można by powiedzieć, że jedynego takiego powstania, bo zakończonego sukcesem i militarnym, i politycznym.
Bardzo cieszę się, że tego rodzaju uroczystość została zorganizowana tutaj na ziemi sulechowskiej. Za to bardzo serdecznie już na wstępie swojej wypowiedzi dziękuję organizatorom, dziękuję tym instytucjom, które w organizację tego dzisiejszego spotkania się włączyły. Szanowni Państwo, pragnę podkreślić ważną rolę, jaką odgrywa Towarzystwo Pamięci Powstania Wielkopolskiego. Państwo kultywujecie wspaniałą tradycję niepodległościową. Odbywa się to, tak jak wspomniałem, w setną rocznicę, ale również w tym roku mamy tą setną rocznicę odzyskania niepodległości przez Polskę. W związku z tym te dwie daty się z sobą zazębiają. Pragnę również wskazać, że sulechowski cmentarz, miasto Sulechów stał się domem dla wielu powstańców, ale też, jak pewnie część z Państwa doskonale wie, stał się też miejscem pochówku. Wtedy, kiedy powstanie się toczyło, tutaj też zostały złożone w grobach, właściwie chyba wspólnej mogile, zwłoki poległych powstańców, tych osób, które pomagały powstańcom. W związku z tym również Sulechów ma ważną historię związaną z samym powstaniem. W tę szczególną rocznicę gromadzimy się w tym miejscu po to, żeby uczcić powstańców, ich zryw, to jak potrafili wiele poświęcić dla dobra naszej ojczyzny, bo chyba tak należy to określić. Widzieli te cele wyższe, których być może czasem nam dziś brakuje. Tym bardziej nisko chylę czoła przed Państwem. Raz jeszcze dziękując za to, że organizatorzy Towarzystwo Powstania Wielkopolskiego kultywuje tak piękne tradycje i nie pozwala nam wszystkim zapomnieć o tym, że również Sulechów był na tej mapie powstańczej. Bardzo Państwu dziękuję za zaproszenie i życzę udanej imprezy, a okolicznościowy list z tej okazji pozwolę sobie wręczyć na ręce pana prezesa lokalnego, tego regionalnego naszego sulechowskiego Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego.
Dziękujemy serdecznie, panie burmistrzu.
Szanowni Państwo, każde nasze działanie wspierane jest przez ludzi dobrej woli. I tym ludziom dzisiaj serdecznie dziękujemy i zapraszamy na scenę. A są to Państwo
Hufiec Babimojsko-Sulechowski Związku Harcerstwa Polskiego, komendantka podharcmistrz Monika Michalak. Zapraszamy. Szkoła Podstawowa nr 3, pan dyrektor Romuald Modrzyk. Sulechowski Dom Kultury, pan dyrektor Tomasz Furtak. Janusz Piotr Konstańczyk. Biblioteka Publiczna Gminy Sulechów, pani dyrektor Teresa Zawalna. Pan Ignacy Odważny.
A o wręczenie podziękowań bardzo proszę prezesa oddziału Lubuskiego Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego w Zielonej Górze, pana Jerzego Przybeckiego oraz prezesa naszego koła, pana Romana Zawalnego.
Dziękuję Państwu, dziękuję bardzo.
Bardzo proszę teraz Państwa o powstanie. 5 października 2017 roku odszedł od nas Zenon Brembor. Uczcijmy minutą ciszy pamięć wieloletniego prezesa i prezesa honorowego naszego koła oraz wiceprzewodniczącego i honorowego prezesa oddziału lubuskiego Towarzystwa Pamięci Powstania Wielkopolskiego w Zielonej Górze, Zenona Brembora. Dziękuję. A teraz zapraszam Państwa bardzo serdecznie do wysłuchania referatu okolicznościowego Rola kobiet w Powstaniu Wielkopolskim, który wygłosi dr Grażyna Wyder, pracownik naukowy Uniwersytetu Zielonogórskiego.
I na dzisiejszym swoim wykładzie chciałam zaprezentować bardzo mało znany aspekt udziału kobiet w Powstaniu Wielkopolskim 1918-1919. Praktycznie prawie 100 lat kobiety musiały czekać, żeby dostrzeżono ich udział w Powstaniu Wielkopolskim. Może to też jest związane z obchodami rocznicy uzyskania praw politycznych przez kobiety, które są na łamach prasy, mediów publicznych szeroko nagłaśniane i tak przy tej okazji właśnie też wspomina się o udziale kobiet w powstaniu.
Bardzo dziękujemy za przybliżenie nam roli kobiet w powstaniu. W imieniu naszym proszę to przyjąć, ale to jeszcze nie wszystko. Naszego towarzystwa. Dziękuję bardzo. Szanowni Państwo, z okazji setnej rocznicy Powstania Wielkopolskiego
Wystąpi zespół nauczycielski Lech Band and Company. Zapraszamy serdecznie.
Zwycięstwa mądrości, prawdy i miłości, spokoju, szczęścia, zdrowia i godności. Wolność to diament do oszlifowania, a zabłyśnie blaskiem nie do opisania.
Wolność to królestwo dobrych słów, mądrych myśli, pięknych snów, to wiara w ludzi. Wolność ją wymyślił dla nas Bóg, aby człowiek wreszcie mógł.
Gdy zapłonął nagle świat, bezdrożami szli przez śpiący las. Wieczorny mrok, gdy ruszali w bój, gdy cichła pieśń, szli by walczyć o swój dom wśród zielonych gór, o nowy dzień.
Jak myśl sprzed rania, wspomnień ślad wraca dziś pamięć o tych, których nie ma.
Bo nie wszystkim pomógł los wrócić z leśnych dróg, gdy kwitły łzy. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi. W szczerym polu biały krzyż nie pamięta już, kto pod nim śpi.
Część oficjalna naszej uroczystości dobiega końca. Dziękujemy za przybycie i udział w uroczystości poświęconej tak ważnemu, wielnemu zwycięstwu Powstaniu Wielkopolskiemu.
Serdecznie dziękujemy i zapraszamy piętro niżej.
Dziękujemy Państwu za spotkanie.